A byłaś grzeczną dziewczynką?
Nie!
O!
Gdy wrócimy z Francji do domu, będzie o czym opowiadać dzieciom i wnukom.
O, widzisz! O, grzeczny byłem?
Dobra, ostrać czekoladę, ja chcę aniołka!
Ej, nie! Mamy pomysł!
Gdy wyjdziemy
Mikołaja odwieziemy na biegun, a my sobie
Kameruję.
zabierze pan
bierzemy aniołka.
Kamera.
i pójdzie do niego.
Nie, aniołem zostaw!
Za darmo sobie ją weź!
Bez zawożenia na bieguny?
Chętnie!
O.
Czy coś?
Diabeł przyjdzie, jak kupujesz.
10 metrów.
No wybiorę się weź, widzimy właśnie.
Potem następny. 10?
O, ale miękki!
Kawałków. Tak przez całe życie.
O! Ale miękki!
Dobre, dobre, ale to nie za darmo, nie? Ja sobie tu siądę, pozwolicie na chwilę.
Chłopcy wiedzą, co robić. Szybko się to
Możecie dotykać, możecie robić co chcecie.
Wierszyk!
Ja chcę powiedzieć
Większość nigdy nie walczyła.
Wierszyk!
wierszyk, ja!
Na choince coś się buja, to ma tu, a nie ma chuja.
Zaraz choince, Cicho! Cicho, bo nic nie będzie. Wierszyk, piosenka, rymowanka.
Dlatego stanie pan na czele oddziału.
Dawaj, że co?
Jeśli dojdzie pan do
<laughs> Daj jej.
Smigielko, daj ten wierszyk, co ja ci mówiłem.
będą posłuszni.
No bo ja nie mam tu życia całego, pada, ja muszę pół Polski przejść, no. No nie mam, mów co.
No hello, no!
Hello!
Będzie dobrze.
Ja tu jestem od filmowania.
A to dobra, to ma, to chociaż na to, że coś robi.
Na ulicy się buja, a Mikołaj nie mamy.
Ty masz, żebyś coś wymyślił?
Ty!
Czy może Bóg na tego?
Zabić cię! Nie dostaniesz.
Ale to ja mam lepszy pomysł, to trzymaj te czekolady, zostaw Michał, tego, aniołka.
Nie.
<laughs> Za
No pewnie.
To byś musiał coś...
dwie czekolady bym cię wziął. <laughs> No dobra, trzy.
No, tu kolega.
Nie dawajcie mu czekolady.
To nie wiem, to nie wiem, to my też nie wiemy.
On nie zasłużył na czekoladę.
Ja byłem grzeczny nawet.
Śpiewać albo mówić.
Mów, że co, hopie!
To będzie na YouTubie tak a propos.
Nie wiem, że ładne jesteśmy, czy co, nie?
<laughs>
No, aniołek się nam podoba, nie?
No aniołek nie ma czekolady, to nie.
Ale ma co innego, jest bardzo fajne.
Wiatr nie łamią liści kupę, śpi spokojnie.
Dziękuję.
Wyżej ta spódniczka, bo nie nagram nic ciekawego.
To pewnie.
No jeszcze trochę tego jest.
Ja pierdzielę, to za chłop, dajże mu, niech se zje.
Może zostanie.
Dajże mu! <laughs>
Chociaż tyle z życia.
Czekajcie, jeszcze jeden.
No, mów wierszyk.
Jaki?
Powiedz ten coś mówił.
Ty wierszyki umiesz, ty bajki ładne tworzysz, to mów.
No właśnie, jaki chcecie wierszyk? Kurwa, już mi ciężko.
No, mów wierszyk.
Bo Mikołajowi te laska zaczyna się krzywić.
Łany.
Siadaj byle jaki.
No.
Ja chcę diabełka dzisiaj na noc. Aaaa!
Bo diabełek się zadowoli dzisiaj czekoladą.
No to ostatni pokój już se inny wziął.
Nie!
No to cześć.
Baba Anioła.
Dobra, nie dawaj prezentów.
Ej, a!
Wesołych świąt.
Wypierdalać! Wypierdalać! Wypierdalać!